Cześć, witam was na moim kanale. W tym filmiku chciałbym wam zaprezentować nową klawiaturę gamingową firmy Fury modelu Typhoon. Kupiłem w E.Leclerc za 34,99 zł. Ma te cztery strzałki w górę, w dół, lewo i w prawo niebieskie, a to druga te takie strzałki, tak samo jak ten W, A, S, D, W góra, A lewo, S dół i E, D prawo. I ma 12 klawiszy multimedialnych do tego. I ma do tego podparcie dla nadgarstki, dla nadgarstków. Blue Gaming Case to jest to, co ja powiedziałem. Wodoodporna przed zalaniem i 12 klawiszy multimedialnych, to co ja powiedziałem. I wam przeczytam. I jeszcze wam powiem, że to jest taka klawiatura dla graczy. Ma wysoki skok klawiszy zapewniający precyzję działania. Wodoodporny design chroniący klawisze przed zalaniem. Bo i jeszcze mówiłem podparcie dla kasków i multimedialne klawisze funkcyjne też to już tyle razy powiedziałem. I to jest przewodowa. Przewodowa to jest taka klawiatura. Mechanizm klawiszy jest membranowa. Znaczy membranowy. Długość kabla przewodu klawiatury 1,6 metra. Wymiary klawiatury 466 na 1000 na 188 na 23 mm. 104 klawiszy. 12 klawiszy multimedialnych, co powiedziałem. I wymagania systemowe operacyjne. Windows XP, Vista 7, 8 i 10. No dobra, teraz rozpakuję. Otwieram opakowanie. W opakowaniu znajdują się klawiatura znajduje się w folii. Wyjmuję go z folii, znaczy wyjmuję ją z folii. I tu jest kabel USB.
I tutaj ma takie podparcie na klawiatury, takie nóżki, a tutaj są takie gumowe nóżki. Bardzo fajne, stabilne. I tu są takie niebieskie diodki. Num lock, caps lock i scroll lock. A ta F1 to jest music, F2 przyciszanie, F3 podgłaszanie, F4 wyciszanie, poprzedni utwór, następny utwór, otwórz, pauza, stop, domek, znaczy menu, wiadomo, poczta, blokada i ulubione. No dobra. I jeszcze tu jest instrukcja instalowania klawiatury. No to jeszcze powiem. Jak podłączę do telewizora Smart TV Samsung, to ja mam tu, bo to jest klawiatura, klawisz logo systemu Windows, to jest ustawienia, F5 to jest menu główne, F6 to jest Source, F7 to jest lista kanałów telewizyjnych, F8 to jest wyciszanie, F9 przyciszanie, F10 podgłaszanie, F11 zmiana kanału w dół, a F12 zmiana kanału na górę, w górę. A reszta to jest wszystko, to jest w porządku. No, oryginalnie. Dobra, teraz podłączam klawiaturę do telewizora Smart TV Samsung. Jest podłączony. Teraz włączam telewizor najpierw. Już włączam telewizor. Klawiaturę szykuję.
Wymyśliło, to reszta świata ma się dostosować.
Zaraz, jakoś musiała chyba to zorganizować.
A to niechcący automatycznie się włączyło dekoder. F5 to jest menu główne. Wejdziemy sobie w internet. Wejdziemy sobie w Google.
I wpiszemy sobie taką wyszukiwaną frazę. Grafika. I zobaczmy. Tak się to robi. Przeglądać w internecie. Przez myszkę i klawiaturę, starą i nową klawiaturę. Tą nową. O. I tu jest, włączam caps lock. I świeci niebieski. Wszystko świeci niebieski, bo to jest nowa klawiatura gamingowa. Wyłączyłem caps lock. No dobra. F5 to, a F6 to jest Source. F7 to jest... Chwileczkę. Wejdziemy sobie
To Wiecławski zazdroszczy.
w telewizję, wciskałem w F7, to jest
Bóg Wszechmogący
lista kanałów.
Że dzieci nie karmić naszych wnuków.
F8, ale to nie i tak nie będzie, bo to ja zmienię, ustawiłem audio optyczne. Podgłoszenie, przyciszenie to też ustawia na optycznym. Tu musi mieć na telewizji, trzeba ustawić w audio, wejść w trybie telewizyjnym audio. A tu jest F11, to jest
W naszym zakładzie jesteśmy jak rodzina.
zmiana kanału w dół, a F12 to jest zmiana kanału w górę.
Pracujemy w 6 osób. Bo to dziełucha. No tak. Tak pomyśleć, to tyle wiary jest na świecie, a tylko nasza słuszna.
Jeszcze ustawienia. Tutaj jest ustawienia.
Ciekawe. Może inni myślą, że ich słuszniejsza.
No dobra, to na tyle na moim filmiku. Wyłączam telewizor. I co, podoba się mój filmik? Jak się podobał, to dawajcie łapkę w górę. A jak nie, to trudno. Subskrybujcie mój kanał, żebyście mieli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale na YouTubie. No i co, ja wam nie przedłużam czasu spędzonego z moją rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło. Cześć!